Na podwórku kurka mała, ko, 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 coś zaśpiewała. Obok kotek cicho mruczy, miau, miau, miau. Łapką buczy, ko, ko, ko i miau, miau, miau. Zwierząt świat jest pełen śmiać. Hał, hał, hał i mu, mu, mu. Razem bawmy się bez tchu. Krówka mówi mu, mu, mu. Chce pogadać, nie ma snu. Piesek szczeka, hał, hał, hał. Przyjaciela szuka w szał. Ko, ko, ko i miau, miau, miau. Zwierząt świat jest pełen śmiać. Hał, hał, hał i mu, mu, mu. Razem bawmy się bez tchu. Kaczka kwacze, kwa, kwa, kwa. Gąska idzie, ge, ge, ge. Zwierząt dźwięki, taka gra. Cały dzień zabawy w tle. Ko, ko, ko i miau, miau, miau. Zwierząt świat jest pełen śmiać. Hał, hał, hał i mu, mu, mu. Razem bawmy się bez tchu.